Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale. Ze mną jest Bella.
Siemanko!
I jak widzicie, wróciliśmy do wioski, słuchajcie, samochodzikiem naszym tutaj yy, i zostawiliśmy tam Chikę pochowaną niestety i bardzo nam jest smutno, słuchajcie, i widzieliśmy, że wam też było smutno ogólnie, ale rozmawialiśmy już z doktorem Otivem i powiedział nam, co mamy zrobić, słuchajcie, żeby uratować Chikę właśnie, więc zobaczymy, czy nam się uda, a jeżeli filmik wam się spodoba i chcecie, żebyśmy uratowali dzisiaj Chikę, to zostawcie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie dziesięć tysięcy łap do góry, subskrybujcie też mój kanał i wpadajcie na vitoshop kropka p l po epickie rzeczy.
Tak jest.
I zobaczcie, dostaliśmy od Otiva tutaj e, książkę, e, gdzie napisał nam, co będzie nam potrzebne. I to jest lista potrzebnych składników. Czerwony kwiat to jest pierwszy składnik. Drugi to jest zgniłe mięso.
Nie mam.
Trzeci to jest kość.
Mam.
Czwarty to jest złoto i piąty składnik to jest jabłuszko. Więc te wszystkie rzeczy musimy dzisiaj tutaj zdobyć, słuchajcie.
Oho.
I z tego Otiv zrobi jakąś miksturkę lub coś takiego, nie wiem, co on tam będzie kombinował z tego. Coś ma zrobić i z tym pójdziemy do Chiki i zobaczymy, czy uda nam się ją dzisiaj ożywić, słuchajcie, i czy ona wróci do nas po prostu, więc zobaczymy. Okej, więc słuchajcie, no musimy zacząć od czerwonego kwiatka pierwszego. Y, to nie będzie trudne, bo kwiatki mamy już nawet tutaj, więc na luzie, słuchajcie, mamy zebrany pierwszy składnik e, i jest mega spoko.
Tak. O! Jakie piękne.
Dobra, ja sobie tu ładnie tutaj ustawię, okej, pyk, dobra, więc pierwszy składnik mamy.
Ej, ja też.
Teraz słuchajcie, musimy znaleźć zgniłe mięso. To raczej w nocy będziemy szukali, bo e, tutaj nie ma teraz zombiaków.
Nie ma.
I musimy znaleźć też kość, e, więc e, musimy iść do kopalni chyba.
Tak.
W takim razie.
No to co? Idziemy.
Lecimy do kopalni, dawaj. Let's go.
Dobra.
Słuchajcie, lecimy do kopalni, mamy kilka kopalni do wybrania. Bella, gdzie ty jesteś? Bo mamy jedną tak, tutaj na tej górze, jedną mamy też z tamtej strony i nie wiem w sumie, do której mamy pójść tak naprawdę.
Eee, tutaj nie. Za moim domkiem nie.
Tu nie? Myślisz, że ta jest słaba, ta kopalnia?
Nie. Tak. Myślę, że tak.
Hmm. No nie wiem, bo mi się wydaje, że ta tutaj właśnie też jest słaba.
Serio. W pewnym,
Ogólnie tą, którą mamy.
w pewnym momencie ona się kończy i tam ja nie wiem, czy my coś znajdziemy.
Okej. Bo tutaj ta kopalnia też jest mega słaba ogólnie, bo tą kiedyś ja wykopałem po prostu i tutaj nic nie ma, tylko y, są tunele porobione.
Auć.
Tak mi się wydaje, z tego co ja pamiętam. Ale możemy tu zejść i zobaczyć, słuchajcie, co tutaj będzie, więc... Yy...
Ojej, nie mam torczy.
Nie może... Ja mam torczę.
Najgorzej na świecie.
Ja mam torczę.
Dobra, okej.
Ważne, żebyś kilof miała.
Mam, mam!
Dobra, tu coś zrobiłem, wykopałem. O, dobra, okej, tu mamy żelazo.
Tu jest bardzo dużo tych przejść. O, ale...
Dobra, zbierzemy sobie trochę żelaza, ale żelazo nam nie jest potrzebne. Ale może gdzieś tu znajdziemy zaraz jakieś szkielety ogólnie, co nie? Więc zobaczymy.
Może i tak, ja sobie wezmę węgiel, no to będę miała może...
Dobra, chodź, idziemy tu, zobaczymy. Oj, postawiłem niechcący. Zobaczymy, co tutaj będzie. Och, nie topę się.
Ojejku, jak się go wystraszyłam.
Ej, czekaj, czekaj, gdzie on jest?
Dawaj, weź go, może go załatwimy.
A co?
Może coś będzie z niego wypadnie ważnego dla nas. Gdzie on jest?
Aha, dobra. Mm, tylko że właśnie, bo lata tak w ciemności.
Chodź tu. Okej, dobra, mam go. Coś z niego wypadło?
I co?
Nic. Dobra, okej, to fajnie.
Aha. Haha.
<laughs> Dobra, idziemy, słuchajcie, tutaj dalej. Oh my god, Enderman!
<gasps> Nie patrz!
O nie, o nie, o nie, Endermany! Nie, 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 dobra, idziemy stąd, idziemy stąd. Dobra.
Y, y, coś, wolno chodzę nagle.
Nie wiem, co zrobić teraz. Czy my mamy tam... On się tu patrzy. Czekaj.
Nagle nie mogę iść.
Ja idę tyłem. Oh my god, dwa tutaj nawet są.
Ehe, robi...
Dobra, ej, coś tutaj znalazłem. Nie wiem, czy to nie jest złoto właśnie czasami.
O nie. On coś, on coś mi robi.
Rose gold, okej.
O nie, dobra.
To to jest złoto, ale nie takie, co nam potrzebne jest.
Tak, tak. Wiem, wiem, wiem.
Chyba. Ale mamy rose golda.
Ym, ale dobra.
Dobra, i tutaj już się kończy y, ta kopalnia.
Żelazko.
Tak, ale dużo żelaza jest.
Aha!
Dobra, musimy stąd wyjść w takim razie i dostać się w inne miejsce. Nie patrz na nich, nie patrz na nich.
Nie patrzę, nie patrzę.
Oh my god, oh my god, nie patrzymy, słuchajcie.
Ale się tak pałętają w tym pod nogami, że ciężko.
No, no, jest ich... Gdzieś słyszałem zombiaka jakiegoś.
Zwiewamy stąd. O nie, jakoś...
Zwiewamy, zwiewamy, tak, tak, tak. Idziemy tam dalej.
Zwolnili mnie.
Co?
On mi jakiś slow-mo dał.
Dobra, mam złoto! Oh my god, znalazłem złoto.
Brawo, ale ja tam nigdy nie zajdę.
Jest, jest, mam złoto, mam złoto, mam złoto. Dobra, musimy stąd teraz wyjść, słuchajcie.
Zostawcie mnie w spokoju.
Okej, tu jest wyjście, dobra.
Ja ci jakaś woda się nagle pojawiła.
Gdzie ty jesteś? O, dobra, chodź, chodź.
Dobra, dopiero mogłam przyspieszyć.
Dobra, dawaj tutaj.
A tutaj?
Okej, idziemy jeszcze niżej. Złoto już znalazłem, ale teraz potrzebne nam są potworki, więc musimy znaleźć zombiaka, słuchajcie, jakiegoś.
Dobra. Mhm.
Albo szkieleta.
Dobra, a ja myślałam, że z, ze złotem będzie najgorzej.
Okej. Dobra, tu nic, tu nic nie... Y o, jest redstone, dobra, wezmę redstone, może się przyda.
Uuu, lala.
Dobra, idziemy na zewnątrz, idziemy do tamtej kopalni jednak za twoim domkiem, bo wydaje mi się, że tam jest więcej potworów, co nie?
No dobra.
Więc y, musimy, słuchajcie, pójść do tej innej kopalni, ale już sporo rzeczy znaleźliśmy, bo mamy złoto.
Okej.
Y, sporo rzeczy, znaczy mamy złoto, kwiatka i nic więcej.
Mhm. Kwiatka.
<laughs> Słyszę gdzieś tu zombiaka, czekaj.
<laughs> Ja też.
O, jest, jest, jest. Ale to jest ten taki z tą bronią, uważaj.
Gdzie, gdzie, gdzie? A to nie, to ja dziękuję bardzo panu.
On jest z kilofem, o, z kilofem, dobra, poczekaj, może wypadnie z niego zgniłe mięso.
O.
Nie, wypadło coś innego.
Nie, nie, nie. Yy, piórko?
Gunpowder dostaliśmy.
Aha, okej.
Dobra, ale czekaj, jest kolejny.
Są tu!
To są jakieś...
No tak, oni tu łazili zawsze!
To są jakieś dziwne zombiaki, z nich zgniłe mięso nie wy... Mam, mam, wypadło! Dobra, mam zgniłe mięso, okej, git.
Co? No co ty gadasz?
Dobra, idziemy w takim razie do tej drugiej kopalni i tam może szkieleta znajdziemy. Słuchajcie, to już będziemy mieli mega dużo rzeczy, całkiem szybko to nam idzie tutaj.
Ach.
Bo czekajcie, jak ja zobaczę w książce...
Ja nie wydobędę złota.
Mamy złoto, mamy zgniłe mięso, czerwony kwiat, więc jabłuszko i kość jest nam potrzebna i słuchajcie, będziemy mieli gotowe.
Więc w sumie jabłuszko bez problemu znajdziemy, więc potrzebny jest tylko kość.
No dobra, czyli szkieletor.
Potrzebna jest kość nam po prostu.
Dobra, to jest nawet na razie całkiem spoko.
Nie no, jest mega spoko, bo dobrze nam tutaj idzie, słuchajcie, i całkiem szybko to wszystko tutaj ogarnęliśmy. Dobra, ja myślę, ja myślę, że do tej drugiej kopalni trzeba pójść i tam y, szkieleta powinno nam się udać znaleźć, słuchajcie.
Może to dobry znak. Dobra.
Bo w tamtej kopalni mi się wydaje, że jest więcej właśnie potworków tam ogólnie, co nie?
No nie wiem, mi się wydaje, że nie. Ale dobra, niech ci będzie, zobaczymy.
Musimy szybko to zrobić, bo trzeba Chikę ratować. Oh my god, słuchajcie. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Auć. Zobaczymy, kto ma rację.
Okej. No mi się wydaje, że to może coś znajdziemy.
Yy.
Czekaj, ja sobie zjem lepiej, żeby mnie tu nic nie zaskoczyło.
Też mam taki plan.
Dobra, okej. Coś mi się tu zacięło przez chwilę dziwnie. Dobra, jesteśmy tu niżej, ale tu jest dużo torczy i nie wiem, czy to nie psuje nam właśnie tego, że tych potworków może tu nie być.
Yy.
Teraz.
Yy. I ta kopalnia się nagle tu zakończy.
Dobra, ale zobaczymy. Już myślę, że już się zakończy?
Chyba że tutaj pójdziemy w dół. Znaczy będziemy musieli jakoś się kopać.
Czekajcie, tu jest jeszcze dużo miejsca. Możemy iść jeszcze kawałek.
No.
Aha, i tu się zakończy, możliwe.
No.
Tak, tu się kończy. Oh my god, to ta kopalnia jest słaba na maksa, nie?
Więc musimy przekopać. No mówiłam!
No, słaba jest ta kopalnia.
To są tylko korytarze.
Ale czekaj, tam coś jest.
Musimy się podkopać.
Kopiemy się tam?
No pewnie, że tak.
Dobra, to kopiemy się, zobaczymy, co tam jest.
Na pewno gdzieś się przekopiemy, że one są tam na dole.
Let's go. Tylko żebym ja do lawy nie wpadł.
Tak! Tam jest światło!
Dobra, jesteśmy gdzieś.
Więc kiedyś musiałam tam być.
Okej, tu jest jakaś ogromna kopalnia, dobra.
My się tutaj podbudowywaliśmy chyba.
Dobra, jest git, jest git. Tylko że tutaj będzie problem, żeby gdzieś zejść w ogóle. Dobra, czekajcie. Ale jest dobrze, jest dobrze, bo tutaj jest w sumie spoko jest to miejsce.
Dobra. Okej. Ty tu zszedłeś już dawno?
Dobra, ja tutaj chyba zeskakuję tu na dół.
Tak. Okej, dobra, ja jestem za tobą.
Czekaj, jeszcze tak patrzę, czy tutaj gdzieś nie ma szkieleta po drodze.
Mhm.
Czekaj, może tu będzie gdzieś.
Dawaj, idziemy na dół pewnie.
Dobra, tu, a jesteś tu? Dobra, okej.
No.
Oh my god, co to za...
Jestem. Dużo surowców.
Dlaczego to jest tak jasno? Oh my god! Ej, tu jest jakieś wyjście w ogóle z kopalni gdzieś.
Co ty gadasz?
Co to jest? Ja słuchajcie... O, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
Ja poszłam w prawo.
Ej, tu jakiś spawn był.
Co ty gadasz?
Jakiś potworów, no, no, no.
To dobre miejsce mamy. O, o, są!
Oh my...
Tam! Ale nie wiem kto dokładnie.
Dobra, są, są, są szkielety.
Szkieletory!
Git, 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 dobra.
Dobra, dobra.
Tylko musimy teraz z niego kość dostać.
Mieczyk.
Dobra, jest!
Kości, dajcie kość.
Mam, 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 trzy kości.
Naprawdę?
Dobra, epicko, bo tutaj mamy w ogóle wyjście stąd.
To pokaż.
Czekaj, czekaj. Tylko żebym ja się nie zgubił teraz.
No, stąd przyszedłeś?
Ym, wyjście gdzieś mamy... O, tutaj, tutaj, chodź, chodź. I patrz na to.
No, idę, idę, idę.
To jest w ogóle wyjście, jakieś drabinka.
No, co ty mówisz? I drabina?
Musieliśmy kiedyś tu już coś budować. Oh my god, słuchajcie, tego to się nie spodziewałem.
Okej. Ale nie wiedzieliśmy, że to wspólna taka kopalnia.
Nie wiedzieliśmy, że to jest połączone w ogóle tak trochę nawet.
Muszę zobaczyć, z której strony my wyjdziemy.
To nieźle, w ogóle mi się wydaje, że my wyjdziemy właśnie przy szpitalu. Nie!
Gdzie my wyszliśmy? Za przedszkolem w ogóle, co jest grane?
No co ty gadasz?
Ej, jakie to było dziwne.
To my mamy tu kopalnię?
No nieźle, nieźle. Dobra, słuchajcie, mamy wszystkie rzeczy potrzebne.
Muszę zjeść.
Nie, jabłuszka nie mamy.
Jabłuszka.
Jeszcze jabłuszko. A nie mamy tego, nie mamy, jak to się nazywa.
To idziemy. Kość drzewa.
E, tak, ale nie mamy... E, nie, jak to siekierki nie mamy? Oh my god.
Dobra, ja liście tnę y, kilofem.
Myślisz, że tak spadnie coś?
A nie wiem.
Nie, mi się wydaje, że trzeba po prostu ściąć drzewo. Jakieś.
A mi się wydaje, że nie.
Yy, a tutaj nie ma za bardzo drzew, ja nie widzę w ogóle. Czekajcie, znaczy te są, ale ja chcę takie zwykłe.
No, musimy iść gdzieś na boki.
O, to drzewko na przykład. Dobra, będę kilofem ciął, słuchajcie, bo nie mamy tutaj siekierki, więc y, musimy sobie poradzić jakoś bez. Może wypadnie jabłuszko, dobrze by było, jakby wypadło, co nie?
Właśnie skończył mi się kilof. Ciekawe, komu wypadnie.
Komu pierwszemu wypadnie?
Tak.
Dobra, zobaczymy, słuchajcie. I to jest jedyna rzecz, której nam brakuje.
O nie.
Dobra, ja jedno drzewo ściąłem, więc zobaczymy zaraz, słuchajcie, co się tutaj wydarzy. I czy mi to da właśnie jabłuszko.
Ym.
Dobra, ja sobie już to mogę ściągnąć.
Dobra, biorę też siekierę. N, N, N.
Okej, dobra. Okej. I to sobie zjemy.
Dobra, belka już.
Dobra, i mamy... Aha, jeszcze trzeba będzie przypalić. Ej, wypadło mi jabłko.
Co ty gadasz?
Haha, mam, dobra, jest epicko.
Ale masz szczęście!
Dobra, dzisiaj mam farta jakiegoś, okej. Potrzebny jest piecyk i crafting jakiś. Nie wiem, czy ja to mam, słuchajcie, bo tu w tej wiosce już jest tak namieszane,
Daj koło policji.
że ja już... Tak?
No, masz crafting?
A jest tam piecyk?
E, nie, ale ja już robię.
Ej, dobra. Crafting jest tutaj. Dobra, tą wioskę trzeba ogarnąć, bo to jest tragedia, no nie?
Wiem, już ci to dawno mówiłam.
Eee, poczekajcie. Potrzebujemy tylko przepal... Nie, to potrzebujemy nie crafting, tylko piecyk.
Proszę. Masz, tu postawiłam.
O, dobra, git. I wstawiamy tutaj y, to złotko, ale nie mam...
Git. To.
A dobra, i mam drewno. Czekaj, ja sobie tylko drewno przerobię.
Też muszę to przerobić.
Okej. I teraz pyk i pyk. Dobra, okej. Przepala nam się złoto i to wszystko, słuchajcie, zostawimy tutaj dla doktora Otiva u niego w szpitalu i on powiedział, że jak, że przyjdzie tu i zrobi tą e, miksturkę jakąś specjalną.
Mhm.
E, więc jak zrobi ją, to nam zostawi. On ogólnie jakiś taki dziwny się trochę zrobił i nie chce z nami gadać w ogóle, ani nic, nie wiem, o co chodzi. Czy przez te porody może Belli, czy co?
Ty. Może jest wkurzony za to, że ja zmieniłam mu wygląd szpitala.
No może też być wkurzony na to, nie wiadomo. Dobra, słuchajcie, idę wyrzucić mu te rzeczy, tylko y, trzeba, Bella, pamiętać, czy wszystko daliśmy tutaj.
Ojej, to chyba muszę naprawić.
Więc tak, czekajcie.
Dobra.
Potrzebny jest tak. Kwiatek, zgniłe mięso, kość, złoto, jabłko. Kwiatek, zgniłe mięso, kość, jedna, złoto i jabłuszko.
Mhm. Kość. Złoto. Jabłuszko. Zapomniałam już.
Zgadza się. Dobra, zostawiamy to, słuchajcie, mu tutaj i zobaczymy, czy Otif zrobi dla nas miksturkę i wtedy lecimy szybko od razu po Chikę i zobaczymy, czy uda nam się ją uratować, słuchajcie. Okej, słuchajcie, czekaliśmy tutaj troszeczkę, ale mamy już miksturkę. Zobaczcie, to jest Splash Potion of Rad Regeneration Więc yy, ona jest jakaś turbo mocna, bo to jest jakiś X nawet napisane, więc yy, ja nie wiem, słuchajcie, to musi być mega mocna potka. Bella jedzie samochodem, ja idę na pieszo, słuchajcie, więc lecimy.
Jedziemy!
Chyba że ja mogę, czekaj, mogę jakoś wsiąść do tego samochodu?
Nie, nie, nie. Nie możesz.
Ej, za mały samochód mamy!
To jest jedno, jednoosobowy samochód. Mój samochód.
Jednoosobowy.
Ja zatankowałam, więc ja jadę.
No to nieźle. Dobra, ty jedziesz, ja idę na pieszo, słuchajcie.
Pip, pip.
Więc idziemy teraz do miejsca, gdzie zakopana jest Chica. No i zobaczymy, czy ją tam znajdziemy, słuchajcie, i co się wydarzy, jak użyjemy tej potki. Więc lecimy w to miejsce po prostu teraz.
O-o.
Słuchajcie, jesteśmy już praktycznie na miejscu, Bella tutaj zaparkowała. Yy, I zobaczcie, idziemy tutaj zobaczyć, czy jest Chica właśnie... Ej, co jest? Patrzcie, jest odkopane, w ogóle jej tu nie ma. Co tu się stało?
Ktoś ją wyciągnął?
Widzowie, co tu się stało? Kto ją wyciągnął?
Ty?
Może ktoś z was tutaj był? Dajcie znać w komentarzu.
No nie ma jej.
Ej, może jak to jakiś widz tutaj był i ją zabrał? Czy coś?
No jak widz? No co ty?
No my god, to my, słuchajcie, tyle się narobiliśmy, żeby zrobić tą potkę i tutaj nie ma. I co my teraz zrobimy?
Ty.
Oh my god.
Ukradł ktoś ją.
Ja nie wiem, słuchajcie, co się tu wydarzyło. Nie ma jej, przecież tu ją zostawiliśmy specjalnie to...
Kamery by się przydały.
Specjalnie to miejsce tutaj zaznaczyliśmy. O co tutaj chodzi, słuchajcie, ja nie wiem, co my mamy teraz zrobić ogólnie. Ej, to jest mega dziwne.
Patrzę, szukam.
Ej, musimy jej tutaj teraz poszukać jakoś.
Ale...
Tylko ja nie wiem, czy my ją gdzieś tutaj znajdziemy w ogóle.
Ale nie wiem, gdzie ona jest.
Oh my god, słuchajcie, co tu się wydarzyło?
Hmm.
Gdzie ona jest?
Wszędzie ciemno.
Dlaczego jej tutaj nie ma? O nie.
Chica!
Chica, gdzie jesteś? Halo? Okej, słuchajcie, musimy szukać tutaj tej Chiki. Gdzie ty, Belecy? Chodź, nie rozdzielajmy się lepiej yy, i razem idźmy tutaj, bo jest tu niebezpiecznie i ciemno, słuchajcie, i trzeba bardzo uważać.
Tutaj. Dobra, dobra.
Dobra, może znajdziemy gdzieś ją tu.
Tak, ale dobrze, że mamy tortę.
Chica, halo, gdzie ty jesteś?
Ale tak głośno nie można mówić, bo jak ona jest z kimś...
Chica. Ja nie wiem właśnie, może kto... Ej, czekaj, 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 stoi tam?
To, to, to. Gdzie, gdzie?
Ktoś tam stał, czekaj, czekaj. Tam ktoś stoi w ogóle, ale poczekaj, pójdźmy tutaj z drugiej strony, bo ja nie wiem, czy to jest ona, ja się tutaj boję ogólnie. Tak chodzić po tym lesie w nocy.
Idę za tobą.
To jest niebezpieczne.
Trzymam się blisko ciebie, bo zaraz się zgubię.
Dobra, chodź, chodź, idziemy tutaj z drugiej strony, będziemy patrzyli, czy to jest ona w ogóle.
Okej, okej.
Dobra, czekajcie.
Dobra, dobra.
Czy tu ją widać? Nie.
I co?
Ale gdzieś tu ją widziałem. Gdzie ona jest?
No co ty mówisz?
Widziałem gdzieś ją tutaj, co nie widzowie, była gdzieś. Ła, wpadłem jeszcze gdzieś do jakiejś kopalni. Dobra.
O nie.
Gdzie ona? Gdzie ja ją widziałem?
Może...
Czekajcie.
Może dajmy tu torcze.
Nie, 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 muszę pójść tutaj z tej strony.
Owca? Owca?
O, to owca, dobra, oh my god, myślałem, że już ktoś tu idzie. Ej, czekaj, ale ktoś tam stoi, patrzcie za drzewem. Ej, widzicie to, co ja? Bella, nie podchodź tam!
Widzę to!
To jest ona, czy kto to jest?
Ej, ona chyba dziwnie wygląda.
Ale tam jakieś czerwone oko widzę takie, patrzcie. Ej, widzowie, co to jest?
Czerwone oko?
Ja się boję tam podejść ogólnie, ja tam nie podchodzę chyba.
O, o.
Ja się boję.
Oh my god, widzowie, napiszcie. Ej, ona się rusza normalnie, jakby żyła już.
Czyli żyje!
Ale o co tu chodzi? Ona ma jakieś czerwone oko, słuchajcie, ja tam się boję podejść. Oh my god. Czekajcie, pójdę z tej... Ej, patrzcie na to. O nie. Ej, ona się tu patrzy, nie, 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 ja stąd uciekam, ja stąd uciekam. To jest jakaś masakra, słuchajcie, Chica jakby wstała z grobu ogólnie.
Uuu, ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Chyba sama po prostu, ale ma jakieś dziwne czerwone oko, słuchajcie, ja nie wiem, co się z nią stało.
Zmieniła się.
Dajcie znać w komentarzu, jak myślicie, co to jest, słuchajcie, i co się stało z Chiką, dlaczego ona ma takie dziwne czerwone oko i co my teraz mamy zrobić, czy mamy do niej zagadać? Czy co, Belka?
Y, y, nie, chyba nie.
Ja chyba też nie chcę ogólnie, ja się boję, słuchajcie, teraz tego ma na maksa.
Chyba nie.
Nie wiem, o co tutaj chodzi, to jest mega dziwne. No dobra, słuchajcie, napiszcie w komentarzu, co mamy zrobić w kolejnym odcinku. Czy zagadać z tą Chiką, czy ją zostawić tutaj, czy no nie wiem, no nie mam pojęcia, co mamy zrobić. Piszcie koniecznie w komentarzach, słuchajcie, yy, my wtedy to zrobimy w kolejnym odcineczku, a jeżeli wam się podobało, zostawiajcie łapy do góry i subskrybujcie mój kanał. My się z wami żegnamy i idziemy znaleźć sobie tu jakieś miejsce do spania ogólnie. <laughs> Dobra, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa.